Przetańczyli już czterdzieści lat. Zespół Pieśni i Tańca Iglopolanie świętował rubinową rocznicę. Podczas koncertu jubileuszowego na deskach Domu Kultury Mors barwny popis między innymi oberków, krakowiaków i Polek dało kilkudziesięciu artystów. Tańczyli mali i duzi, młodzież i absolwenci, całe rodziny.
Lubimy tam tańczyć, śpiewać. Akurat dzisiaj mamy czterdziestolecie.
I lubimy tańczyć i śpiewać. I, i ym, można jeździć na różne wycieczki, jak y, się będzie chodziło.
Spotkałam tutaj niesamowitych ludzi i naprawdę nie zamieniłam tej znajomości na żadną inną.
Tańczyliśmy z mężem, jeszcze mąż tutaj z nami tańczy i teraz tańczy pięcioletnia córeczka.
Do zespołu należę od ósmego roku życia. Dużo osób jest w tym zespole długie lata i to chyba jest jego siłą.
W środowisku Dębicy zespół Iglopolanie ma jakieś swoje stałe, takie trwałe miejsce. I e, dzisiaj wśród dzieciaków widzimy mnóstwo dzieci, ludzi, którzy tańczyli w zespole, albo niektórzy nawet jeszcze, jeszcze tańczą. Wszyscy są bardzo zaangażowani i to jest chyba siła zespołu, ten taki wątek emocjonalny, bo zespoły tańca ludowego mają w sobie coś bardzo ważnego, po prostu kształtują nasze nastawienie do polskiej kultury ludowej, do polskiej kultury narodowej. To jest takie prawdziwe kształcenie. My kształcimy w tym kierunku, bo my ludzi uczymy polskiej kultury, polskiego tańca, polskiej pieśni.
Zespół Pieśni i Tańca w ciągu czterdziestu lat działalności zgromadził spore grono wiernych fanów. Wyrazem tego była pełna sala gości.
Przecież tyle pracy, tyle y, uczestników, tyle trenerów, y, nowy lokal, y, odnowiony czy nowy, no tylko być na tym jakim koncercie to by był grzech nie być.
To jest zespół nasz, polski, więc stroje przyciągają, muzyka przyciąga i fantastyczna atmosfera, która w tym zespole panuje.
Ze łzami w oczach patrzę na te lata przebyte, które nie zostały zmarnowane. Cieszę się, że to jest, że będzie trwało i to jest moja największa radość.
Są właśnie ambasadorem Dębicy, ambasadorem Dębicy, województwa, jak i kraju. Właśnie przez te czterdzieści lat można było o tym zespole dużo dobrego słyszeć. Cieszę się, że możemy ten zespół dofinansować, może działać, mają lepsze warunki. Myślę, że dzisiaj chyba zobaczymy więcej tych maluszków, także to jest bardzo budujące.
No to jest taka forma artystyczna, z którą łatwo się przebić poza granicami kraju i tam reprezentują Dębicę i, i, i Polskę w sposób fantastyczny.
Podczas ponad dwugodzinnego koncertu widzowie mieli okazję zobaczyć i wysłuchać między innymi tradycyjnych tańców i pieśni z ziemi rzeszowskiej, lubelskiej, śląskiej, kaszubskiej, sądeckiej i podlaskiej, a popis akordeonowy dał należący do grupy Stanisław Wiktor. Na wydarzenie zaprosili Międzynarodowa Rada Stowarzyszeń Folklorystycznych, Festiwali i Sztuki Ludowej, Miasto Dębica i Miejski Ośrodek Kultury.